Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero i znowu zaczynam odcinek w taki sposób, że wbijam do gry yy, nowego dnia, po prostu pierwszy raz. No i robimy yy, rzeczy te, które trzeba robić codziennie, wiadomo, bo nie ma tak naprawdę co innego robić. Mówię to co odcinek, no ale musicie mi wybaczyć, bo tak już taka jest prawda. No i wbijamy, ja już sobie odebrałem tutaj te y, codzienne nagrody. I co ja dzisiaj mam do zrobienia? Yy, aha. Ja to robiłem już? A no, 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 no. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co jest? Mam jeden z dziewięć zakończonych misji, szesnaście. A, bo byłem chyba tylko ten. Yy, o tyle dziwne, że ja mam sto energii. Mam zrobione troszeczkę, ale ja chyba wbiłem po prostu ten. Zrobiłem jeden, jedną misję, bo byłem się zgłosić do walki drużynowej, z tego co pamiętam. Dobra, nieważne. Ważne, że wbiłem z powrotem, więc rozpocznijmy powiedzmy ten quest. E, I co ja tu mam? Może pójdziemy do Lumpexa, odpalimy nowy towar. Nic ciekawego, są tylko kości niby. No ale te kości już tam nie są potrzebne na razie. Wywalę to wszystko. Oho, ho. Czekajcie. Aha. A no, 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 bo ja miałem to założyć, dobra, nieważne. I aktualnie właśnie to się dzieje i to jest lepsze od tamtego. Więc, no tak jak mówiłem we wcześniejszych odcinkach, z tego co pamiętam, ostatnim albo przedostatnim, dokonało się i zmieniłem ten złoty item. <laughs> Także jest git. To ja też mógł wymienić w teorii. W sumie, czy warto? Hmm. No to nie jest aż tak drogie, można powiedzieć. No w sumie wymienię, bo myślałem, że będę miał nową, jakby mogę mieć nową rzecz, nowe, nową pelerynę, ale raczej szybko jej nie będę miał, tak mi się wydaje, więc... O właśnie, chyba teraz będziemy wbijać, brakuje mi jeden, jeden punkt, żeby wbijać superbohatera, może taki właśnie wrzucę tytuł odcinka, że wbijamy superbohatera, bo czemu nie? Dobra, rozwalone i wbijamy do Ligi Superbohaterów, wreszcie. Wróciłem tak naprawdę, bo nie jest to pierwszy raz, jak jestem superbohaterem, a może bodajże trzeci. Bo pamiętam, że za pierwszym razem przestałem, wbiłem, później przestałem na chwilę grać, spadłem i wbiłem drugi raz z tego co pamiętam. I teraz jest trzeci. No tu mam trochę za silnych przeciwników, więc sobie znajdę. Tego powinienem dać radę grać. Powinienem, co nie znaczy, że ogram. Ale on ma słabego tego zwierzaka, to raczej powinienem ograć, no.
Hmm. Teraz jacyś mocni mega są tutaj. Mam jakieś fajne do odebrania, oprócz energii czy coś. Tego co widzę to nie. Mam wszystkie te jednostki motywacji, to od razu odpalę sobie trening najdroższy, czyli ten trening inteligencji. Dawno w ogóle treningu nie robiłem, bo ostatnio nie miałem czasu za bardzo tak jakby tego nadzorować. Przez parę ostatnich dni. Więc sobie zrobimy o. Wykonane są wszystkie. Tego walniemy. Pokonał mnie? Co jest? No trudno. Nieważne. Mm, tu wezmę na najtańsze i będę bardziej brał coś typu właśnie średnie lub, lub takie jak jest. Dobra. Na razie sobie poczekam. Nagrywam to o późnej godzinie, więc mogę być trochę przymulony, ale to już trudno się mówi. Tutaj odbieramy wszystkie rzeczy, które mamy. W ogóle skończyło się ten... Yy, aha, skończyła się ta budowa, a ja żem zapomniał w ogóle, że to jest. To teraz trzeba coś ulepszać. Bo to mega długo trwało, bo tam chyba tydzień się robiło. A mi to było potrzebne, bo mega kosztowały dużo już te, te ceny tej rozbudowy. Ciekawe mnie, jakby kosztowały właśnie teraz ceny rozbudowy, czekajcie. A to trzy tysiące kosztuje na przykład, czy coś, nie? A to tysiąc. Teraz są mega małe te koszty. A nie, co jest? Czemu ten właśnie jest taki drogi? Ten też ma niby w teorii na dwunasty level, a ten ma ledwo na... ma dwadzieścia leveli, nie? Pokaż mi to. Nie, to ma pięćdziesiąt. Aha, to ma dwadzieścia. To ma pięćdziesiąt. To ma pięćdziesiąt. Aha, chyba że o to chodzi. To nie wiem, nie wiem. Nieważne. W każdym razie czemu nie mogę tego rozbudować? Bo mam za mało złota. O Boż, o Boż. No trudno, to musimy sobie trochę pobawić się. Mhm, gdzieś tak. Ten dwa powinny go pokonać. I tak się stało. Mam mega dużo w ogóle tych, tych yy, tutaj części zamiennych. Muszę coś tam kupić, ale na razie nie, nie wiem co za bardzo. Nie mam jakiejś takiej, nie mam pomysłu. Na pewno nie będę kupował od razu, bo myślę nad czym, czy, nie, nie myślę, żeby kupić tak jedna część, tylko parę części. Może któreś już mam i by to fajnie wyszło razem. Mm, dobra, dobra. Wracamy do ligi tutaj. A w lidze, aha, ligi nie będę mógł zrobić, bo chociaż tego jakbym spróbował. A raz się żyje, pokażcie go. Może ma słabego tego ziomka. No nie ma słabego, przegrałem raczej, no tak, na sto procent. No ale ma piętnaście leveli więcej, więc mogłem się tego spodziewać. Teraz może bym sobie po prostu pierdzielnął. To bym odłożył i z- zrobiłbym sobie pojedynki.
Szedł, nie, co ja robię? W górę powinno się iść. Przynajmniej tak mi się wydaje. I taki szaman, powiedzmy. Ja go raczej powinienem rozwalić, tak. Jego zaatakujemy trzy razy. I przy okazji dużo honorów leci. Jestem dosyć na wysokim poziomie, siedemset. Nie pamiętam, kiedy było ostatni, znaczy kiedy było wcześniej, jak wracałem jakby do gry. Ale wiem, że na pewno w ostatnio jak sprawdzałem, byłem osiemset chyba pięćdziesiąty, więc, więc rzeczywiście jestem wyżej. Cieszy mnie to w sumie. Dobra, kogo tu jeszcze znajdziemy? Tutaj jest chyba... No nie, on nie jest aż taki słaby. Może założyć? Dobra, zaatakuję go w sumie. Mógłbym znaleźć kogoś innego, ale już trudno. jeden, dwa, trzy honoru. Może kogoś bym się połasił takiego mocniejszego rzeczywiście. No i mamy dwieście, dwieście dwunasty level. Jeden więcej ode mnie. Nie, to już są za mocni. Czy nie? Mamy dwieście drugi. Tego mógłbym spróbować. No i rozwaliłem, jest git. Ile dostanę? sto czterdzieści sześć, czyli jednak warto ryzykować tak jakby z wyższymi, bo ja tak generalnie zachowywałem rzutki przeważnie i nic jakby specjalnie nie ryzykowałem, tak jakby. Tylko leciałem na tych właśnie słabszych ewidentnie. No ale trudno. To też sobie wykonam w sumie. Znaczy nie, nie dam rady wykonać tego zadania w tym odcinku, znaczy tego treningu do końca. A czy tu dostaniemy w ogóle jeden punkt, a nie, nie ma żadnego itemu. Dobra. Dostanę jeden punkt, dwa inteligencji, dobra. Znaczy jeden punkt umiejętności dodatkowy i dwa inteligencji. Bo i tak mi brakuje gdzieś trzysta punktów, tak, no mniej więcej trzysta sześć i powiedzmy, że najszybciej by było, jakbym miał dwadzieścia coś punktów pewnie. Mógłbym jeszcze to dobić, ale nie mam, więc no. Więc to tak to bywa. Może bym sobie porobił coś. Już wiem właśnie, co będę robił. Porobię te misje do końca, w ogóle wspomagacze wszystkie są aktualne, tak? siedemnasty, siedemnasty i siedemnasty. Mhm, okej. A porobiłem. Dobra, jest jedno. I co mam jeszcze? A, walki kryjówkowe. Ale to są y, tygodniowe zadania. Tutaj mamy zakończone misje i cztery odbite walki ligowe. ligowe. Ale ja nie odbędę, nie odbędę czwartej, no bo nie mam teraz tego energii. To muszę sprzedać.
Coś się przycięło delikatnie, ale tam już, już nieważne. I mam jeszcze ile? Pięć. Więc walnąłbym jeszcze raz. Jeszcze raz bym walnął coś takiego. W sensie skróciłbym po prostu sobie czas oczekiwania i tyle. Mm, o, i wbiłem level akurat. <laughs> Nie zauważyłem, że w ogóle mam wbić level. dwieście dwunasty, a żuli się ten level powoli, żuli, żuli. Ale jeszcze mam do otwarcia te pudełeczka tutaj. Raczej więcej ich nie będzie. Myślę, że mogę w następnym odcinku je otworzyć. Albo jeszcze w następnym, tak. Myślę, że za dwa odcinki je dopiero otworzę, bo mam pomysł na następny odcinek jeszcze, więc... Ostatnio zapomniałem, w sumie ja bym otworzył to jeszcze wcześniej, tylko zapomniałem. No ale ważne, że coś tam, że sobie przypomniałem. No i to tyle chyba było z takich aktywności codziennych. Jeszcze odpalę sobie jakiegoś tam, żeby leciał y, misyjka jakaś. Tajnie. I tak odpalam te dłuższe, możliwe, że lepsze są rzeczywiście te jakby w stosunku do zużytej energii i zdobytego złota i expa. Yy, lepsze są ewidentnie pewnie te, co mają, nie wiem, jakieś tam czterominutowe są, czy coś w tym stylu, nie? Takie krótkie po prostu. W porównaniu do tych dłuższych, bo tutaj pewnie otrzymujemy więcej w teorii wszystkiego, ale wywalamy więcej energii, no i zarazem więcej jakby czasu leci, a tak to mamy więcej yy, jakby z zysku, nie? Ale ja nie mam za bardzo czasu, żeby tak co cztery minuty cały czas to włączać i odpalać i, i przyjmować to, tym bardziej, że przeważnie jak jestem na Hero Zero, to jestem na komputerze, a też jak mnie nie ma, no to wiadomo, nie będę tak robił. Łatwiej mi jest po prostu odpalić parę razy sobie, jak na przykład coś jeszcze tam sobie oglądam, może jakiś serial, ewentualnie jakiś film na YouTubie i, i po prostu poczekać, nie? Albo nie wiem, odpalam jakiś czternastominutowy i idę gdzieś, nie? No ale myślę, że to jest zrozumiałe. Powinno być przynajmniej i tak ostatnimi czasy nie zużywam więc większ- całej energii, nawet większości pewnie, nie? Ale generalnie to generalnie to myślę, że myślę, że nie, nawet dzisiaj nie, nie, nie zużyję tej energii, więc żeby nie przedłużać zbędnie, jeżeli spodobało się, możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję i jakiś fajny komentarz. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.